Ostatni sprawdzian przed meczami eliminacyjnymi, także na pewno przeciwnik bardzo, bardzo wymagający i liczymy, że pokażemy dobrą grę i przede wszystkim chęć i wolę walki o to, że ta reprezentacja dalej żyje i z nadziejami na spotkania eliminacyjne.
No patrząc realistycznie, to cały czas mamy szansę, także zostały 4 mecze, wygrywając 3 mecze i jest wszystko otwarte, także cały czas jesteśmy w grze, to najważniejsze. Wszystko zależy od nas, nie musimy patrzeć na przeciwniku, nie musimy kalkulować i myślę, że to jest w sumie sami sobie sprowokowaliśmy taki los, ale jeszcze możemy, że tak powiem, to wszystko naprawić.
W sporcie jest różnie, raz jest u góry, raz jesteś na dole, także najważniejsze się podnieść ze słabszych spotkań i pokazać, że jesteśmy drużyną, także do tego dążymy i chcemy w spotkaniach eliminacyjnych zdobywać punkty i wierzymy w sukces. Jak każdego nowego członka reprezentacji, także bardzo, bardzo sympatyczny chłopak, można z nim po angielsku porozmawiać, także na pewno będzie mu jak w domu.